Poprzednim okresie, mający na celu wsparcie armii podziemnej. Na terenie powiatu Przasnysz Eugeniusz Lipiński Mrówka zwrócił szczególną uwagę na osoby współpracujące z organami bezpieczeństwa. Okręg Tęcza dosyć szybko odzyskał sprawność organizacyjną. Nie była to już jednak tak szeroka działalność jak poprzednio. Poza tym organa bezpieczeństwa stosunkowo dobrze znały strukturę NZW. Było to możliwe dzięki pozyskaniu w sierpniu 1948 roku do współpracy w charakterze agenta jednego z komendantów powiatowych, Henryka Skoniecznego Romana, byłego komendanta powiatu Szczerbin. Trudno ustalić, jakie motywy skłoniły go do podjęcia pracy agenturalnej. Być może skłoniło go do tego zlikwidowanie w czerwcu 1948 roku komendy okręgu Orzeł i obawa o własne życie. Z pewnością był już rozpracowany od dłuższego czasu przez agenta o kryptonimie Wrzos i swej narzeczonej, również informatorki Urzędu Bezpieczeństwa. Podejmując współpracę z UB w Ostrołęce, obrał sobie pseudonim Mazur i zobowiązał się do likwidacji pozostałych partyzantów. Pod pretekstem wyboru nowego dowódcy po aresztowanym Józefie Kozłowskim zwołał odprawę wszystkich patroli NZW. Według planu opracowanego przez Urząd Bezpieczeństwa w Ostrołęce Skonieczny został zaopatrzony w alkohol zaprawiony środkami nasennymi. Wkroczenie KBW i UB w celu zabicia partyzantów miało nastąpić po spożyciu wódki i zadziałaniu środków nasennych. Plan ten powiódł się tylko częściowo, ponieważ w dniu 12 sierpnia 1948 roku na umówione miejsce zgłosił się tylko patrol Henryka Pyśka Dęba II. Skonieczny poczęstował wódką przybyłych żołnierzy i zakwaterował ich we wsi Dąbrowa, w stodole u Józefa Chrostka. Następnie powiadomił szefa UB w Ostrołęce o miejscu pobytu patrolu Dęba. W wyniku operacji we wsi Dąbrowa, gmina Myszyniec, został aresztowany zastępca dowódcy patrolu Czesław Duma, nieznany, natomiast ranny został Henryk Duda Jastrząb, który w drodze do szpitala zmarł. Na miejscu zginął Henryk Pyśk, Dąb II, którego ciało odnaleziono w zgliszczach spalonej stodoły. Na podstawie zeznań nieznanego oraz informacji agenta Mazur w krótkim czasie zostało aresztowanych około 20 osób współpracujących z Dębem II i zlikwidowano 3 magazyny broni. Poza tym w październiku zostali ujęci członkowie jego patrolu Stanisław Kutryk Rekin, Stanisław Bączek Wiewiórka, Czesław Szyszko Biały, Władysław Piórkowski Twardy i Henryk Kuc Bocian. Mimo aresztowań w sierpniu 1948 roku praca okręgu Tęcza przebiegała normalnie. W dniu 14 sierpnia 1948 roku zebrani komendanci powiatowi i komendant żandarmerii kolegialnie podjęli decyzję o nadaniu awansu Witoldowi Boruckiemu, Dębowi Babieniczowi, do stopnia chorążego. Niewątpliwie było to nawiązanie i kontynuacja tradycji zapoczątkowanej przez kadrę dowódczą okręgu Orzeł.
22 sierpnia 1948 roku komendant powiatu Błękit na podległym terenie rozwiesił około 500 ulotek pod tytułem Do zdrajców narodu polskiego. Próbował także uzupełnić magazyny broni. Na terenie gminy Płoniawy i Krasnosielc Szary zorganizował administrację gminną. Z przeprowadzonych rozmów wynikało, że społeczeństwo jest chętne do walki z komunistami. Witold Sieczkowski, Biały, jako komendant żandarmerii dbał o dyscyplinę na terenie okręgu. Karał surowo wszelkie nieposłuszeństwo wobec przełożonych, picie alkoholu i niedotrzymywanie tajemnicy służbowej. Ponadto pisał do żołnierzy odezwy, w których zachęcał członków NZW do wytrwania w walce. Udzielał pochwał wyróżniającym się w służbie. 18 listopada 1948 roku został aresztowany Albin Modzelewski, Zagłoba, zamieszkały we wsi Budki, gmina Karniewo. Na podstawie jego zeznań zostało zatrzymanych trzech członków NZW: Aleksander Suchołtiak Bonaparte, Jan Zaradkiewicz Dam i Adam Załęski Sen. Ponadto 27 listopada zostało zatrzymanych kolejnych 16 osób. Wszyscy byli w siatce wywiadowczej Komendy Powiatu Błękit. Partyzanci 16 Okręgu NZW Tęcza zostali zmuszeni do zmiany taktyki prowadzonych działań. Nie prowadzili już dużych widowiskowych akcji. Na terenie poruszały się patrole od 3 do 5 osób. Działania zaczęły ograniczać się do karania współpracowników UB, aż do kary śmierci włącznie i organizowania akcji o charakterze aprowizacyjnym. Okręg nie miał możliwości wydawania własnej prasy, a ulotki były sporadycznie kolportowane wśród ludności cywilnej. Po likwidacji Komendy Okręgu Orzeł organa bezpieczeństwa jeszcze bardziej zdecydowanie przystąpiły do likwidacji podziemia. W drugiej połowie 1948 roku położono szczególny nacisk na rozwój sieci agenturalnej, czego efektem były kolejne likwidacje patroli NZW w 1949 roku. Kolejnym zadaniem wspomnianego już agenta Mazur było zlikwidowanie komendy powiatu Orłowo. Niewątpliwie trudne, ponieważ członkowie tej komendy Józef Charecki, Sen, Aleksander Niewiadomski, Sarna wiedzieli o współpracy Skoniecznego z UB. Skonieczny przy pomocy agenta Wrzosa pozyskał do współpracy Wacława Mówińskiego Szczygła z komendy powiatowej Orłowo. Jako agent posługiwał się pseudonimem Puszka. Sen i Sarna zaczęli podejrzewać swojego dowódcę, że podjął współpracę z UB. Obaj agenci, Mazur i Puszka, przygotowali zasadzkę w miejscowości Wyplot, gmina Myszyniec, w pobliżu magazynu broni. Agenci podczas spotkania z 21 na 22 stycznia 1949 roku zabili Józefa Chareckiego Sna i Aleksandra Niewiadomskiego Sarnę. Następnie Mazur skontaktował się z agentem Wrzosem, który powiadomił UB w Ostrołęce o zabiciu Sarny i Sna. Zorganizowana grupa operacyjna składająca się z UB, MO i KBW przybyła do wsi Wyplot w celu, w cudzysłowie, likwidacji patrolu NZW. Podjęte działania zmierzały do ukrycia działalności agentury wewnętrznej i stworzenia dla niej odpowiedniej legendy. Na miejscu pozorowano walkę grupy operacyjnej z partyzantami. W tym czasie agenci Mazur i Puszka otrzymali kolejne zadanie likwidacji patrolu Bronisława Orła. Mówię tak szeroko o tym, ponieważ jeszcze po dzień dzisiejszy w wielu środowiskach, nawet kombatanckich, pokutują takie legendy, które rozprzestrzeniało UB, właśnie, że zginęli podczas walki, że właśnie byli często zabijani przez swoich współtowarzyszy zwerbowanych przez Urząd Bezpieczeństwa, przez agentów, tak zwanych agentów wewnętrznych. To, można powiedzieć, była najbardziej przykra śmierć, bo z ręki nieoczekiwanej, druha, brata, który do niedawna stawał ramię przy ramieniu. Na początku kwietnia 1949 roku Witold Borucki, Dąb Babinicz prowadził rozmowy w celu podjęcia współpracy z 15. Okręgiem NZW, na czele którego stał Kazimierz Żebrowski, Bąk. W dniu 4 kwietnia 1949 roku komendant okręgu Tęcza wydał oświadczenie w związku z nieudaną próbą podjęcia współpracy z 15. Okręgiem NZW. Przebywając na terenie sąsiedniego okręgu, Babinicz stwierdził, że oddziały partyzanckie jedynie ukrywają się, nie podejmując żadnych działań ani o charakterze doraźnym, ani politycznym. Żebrowski, jak wynika z relacji Boruckiego, nie chciał podejmować żadnych działań. Nastawiony był jedynie na przetrwanie trudnej sytuacji. W związku z tym Babinicz i komendant powiatu Wiosna Eugeniusz Lipiński Mrówka wydali oświadczenie o prowadzeniu działalności jedynie na terenie 16. Okręgu NZW Tęcza. 29 maja 1949 roku do UB w Ostrołęce zgłosiło się kolejnych dwóch partyzantów, Marian Gadziński, Zając i Zygmunt Pierzchała Janek. Donieśli oni UB o kolejnym stacjonowaniu partyzantów. Na spotkanie mieli przybyć wówczas Stanisław Sochowiak, Szary, Eugeniusz Lipińska, Mrówka, Stanisław Kochański, Mewa wraz z patrolami oraz Witold Borucki, Dąb Babinicz. Łącznie około 60 partyzantów. Proszę zwrócić uwagę, połowa roku 1949 i tak potężna grupa, 60 partyzantów w jednym miejscu. Na podstawie tych informacji 31 maja i 1 czerwca 1949 roku w rejonie planowanej koncentracji żołnierzy NZW została przeprowadzona operacja przy udziale trzech batalionów KBW. W rejonie miejscowości Zabiele Wielkie, Niesłuchowo, Pach, Mamino w dniu 1 czerwca zostali zatrzymani dowódca patrolu Włodzimierz Kotkowski-Kora, członek patrolu Szarego, Władysław Majewski-Żwirko, komendant żandarmerii Witold Sieczkowski Biały został ranny. Podczas przesłuchania zeznał, że w rejonie okrążenia znajdują się patrole Eugeniusza Lipińskiego Mrówki i Witolda Boruckiego Dęba Babinicza. W wyniku dalszych działań został zatrzymany członek żandarmerii Edward Budny Wuj, został również ranny i zabity Jerzy Sokolnicki Cygan. Na podstawie zeznań wuja 2 czerwca 1949 roku KBW przeprowadziło operację w rejonie lasu Przystań, w wyniku której został zlikwidowany magazyn broni. Tego samego dnia w oparciu o zeznania Kory w miejscowości Pieczyska został zlikwidowany kolejny magazyn broni. Wkrótce po aresztowaniu zmarli Witold Sieczkowski i Edward Budny. Podczas dalszych działań 4 czerwca